Szanowni Państwo, w niebieskim narożniku Oleksandr Revenko, Gorila MMA. W czerwonym narożniku Rafał Buczek, Forca Dęblin MMA. 70 kg, 3 rundy po 3 minuty każda. A walkę będzie sędziował pan sędzia Szymon Deręgowski.
I rozpoczynamy walkę w kategorii 70 kg. Rafał Buczek, narożnik czerwony, Oleksandr Revenko, narożnik niebieski. I tutaj widzimy... Oj, bardzo mocny... I koniec walki, proszę Państwa. Bardzo mocny nokaut tutaj ze strony Aleksandra Rewenki. I mamy koniec walki. No właśnie mi się wydaje, że tego troszkę brakowało tutaj na gali. Wiadomo, szkoda, że za Rafała Buczka to się tak szybko skończyło. Tutaj są wzywani ratownicy, ale trzeba przyznać, że niesamowity nokaut ze strony Aleksandra Rewenki, naprawdę.
No powiem Ci, Krzysztof, że właśnie wróciłem z wywiadu i jedyne co zobaczyłem, to potężne KO na Rafale Buczku. No powiedz nam jeszcze dokładnie o tej walce, a przede wszystkim mi opowiedz, bo <laughs> nie zdążyłem zobaczyć, jak przyszedłem, to już niestety Rafał Buczek był na deskach.
Tutaj za wiele się nie wydarzyło tutaj. Rafał Buczek rozpoczął tymi low kickami, ale będąc na siatce odsłonił się Oleksandr Revenko wykorzystał to po prostu potężnym prawym kopnięciem na głowę.
No to brawa, brawa, no i kolejny pojedynek, gdzie Gorila MMA wygrywa te rekordy, żeby tylko gdzieś ci zawodnicy mieli fajne rekordy. Usłyszmy teraz oficjalne ogłoszenie.
Oleksandr Revenko, Gorila MMA.
I tak jak mówiłem, często zawodnicy po prostu no, w MMA mają te rekordy rozbudowane i o porażki, i o zwycięstwa. MMA jest bardzo nieobliczalnym sportem i widzimy, mógł być zawodnik dobrze przygotowany, na pewno był jeden strzał, jedno kopnięcie, jedno uderzenie, koniec walki.